Szamotuły bez wątpienia dwoma kółkami stoją. Duża w tym zasługa systemu rowerów miejskich, który w Grodzie Halszki zaczął funkcjonować blisko 3 lata temu, by w ułamku sekundy skraść serca mieszkańców. W roku 2017 na terenie Szamotuł powstało 5 stacji rowerowych, w których od początku marca aż do końca listopada, kiedy trwa sezon, stacjonuje 50 jednośladów. Aby wypożyczyć rower, wystarczy ściągnąć na swojego smartfona aplikację i w zasadzie to tyle. Do 3 godzin możemy przemierzać miasto na dwóch kółkach całkowicie bezpłatnie. Co ważne, wypożyczając rower w jednej stacji, po zakończonej jeździe nie musimy do niej wracać. Rower można bowiem zwrócić w dowolnej stacji działającej na terenie miasta. Dzięki temu dwa kółka faktycznie stały się dla Szamotulan alternatywną i ekologiczną formą komunikacji. Projekt Szamotulskiego Roweru Miejskiego powstał w ramach zadania pod nazwą Wspieranie strategii niskoemisyjnych na obszarze miasta i gminy Szamotuły poprzez budowę zintegrowanego węzła przesiadkowego w Szamotułach, Pamiątkowie i Baborówku wraz z infrastrukturą. Wartość tej inwestycji to ponad 4 300 000 złotych przy dofinansowaniu z Wielkopolskiego Regionalnego Programu Operacyjnego w wysokości blisko 3 milionów złotych. Stacje rowerowe to oczywiście tylko jeden z elementów wspomnianej inwestycji, elementów obdarzonych jednak ogromnym potencjałem. W tym roku bowiem w Szamotułach, jak i na terenie pobliskiego Gałowa powstaną dwie dodatkowe stacje rowerowe. W ślad za rozbudową systemu idą inwestycje mające na celu rozwój infrastruktury. Za kilka miesięcy pomiędzy Piaskowem a Kępą powstanie ścieżka rowerowa stanowiąca uzupełnienie istniejących już na terenie miasta dróg dla rowerzystów. Na to zadanie samorząd również pozyskał środki z WRPO.